Rozmowy w tłoku.
Uwaga, uwaga, witam serdecznie w rozmowach w tłoku. Mój cudowny program ubarwią, proszę bardzo, jako pierwsza ulubienica naszego dziennika, wypasiona wiedzą, naładowana jadem, Kazia Szczuka. Proszę bardzo.
Serwus. Hello.
Jest tam, gdzie go nie ma, sięga tam, gdzie Kaczyński nie może. Medialny, lojalny, nieusuwalny Kazimierz Marcinkiewicz. Proszę bardzo. Świeża jak kajzerka, nie jeden plaster szwajcarskiego sera chciałby się na niej położyć. Jolanta Kwaśniewska. Proszę bardzo. Pani Jolu, witam Państwa bardzo serdecznie. Pani Jolu, yy,
Witam, panie Szymonie.
Dzień dobry.
taka rzecz, dawno pani nie widziałem w ogóle, a chciałem powiedzieć, że pani córka bardzo fajnie radzi sobie w Tańcu z Gwiazdami. Miło mi.
O, dziękuję serdecznie, panie Szymonie. Namawialiśmy ją z mężem. Może wygra. Wtedy może będziemy mogli sobie wynająć większe mieszkanko, a może wreszcie co nieco zaoszczędzić na stare lata. Także proszę wszystkich ludzi dobrej woli, ślijcie es em esy.
Ale...
Oczywiście.
Ale e, pani jest wystrojona jak na karnawał w Rio.
O, dziękuję bardzo. To od Oleńki sukienka, na tańce w niej chodzi.
Ale to, to piękna, piękna.
Bardzo ładna. Bardzo ładna.
Nie, ale ja muszę pani powiedzieć w tajemnicy, że mnie irytują tego rodzaju programy. E, te anorektyczne tancerki, obciachowi faceci i to wicie się w ich wielkich ramionach.
Powtórzę Oleńce.
Okej, ale drogie panie, nie zapominajcie, że dziś w studiu jest z nami pan premier Kazimierz Marcinkiewicz.
Serwus?
Witam, witam.
Dzień dobry paniom, dzień dobry panom, dzień dobry sobie, dzień dobry wam, dzień dobry nam, dzień dobry im, dzień dobry T V N. Jestem podniecony.
O!
Słucham, bo jakby...
Panie Szymonie, powiedziałem, podniecony.
No, znaczy właśnie z całym szacunkiem, panie premierze, ale jakoś chyba nie za bardzo chcę się w to wgłębiać, bo no właściwie...
Jako fizyk doskonale radzę sobie z sytuacjami wysokiego napięcia, ale kiedy Jarek Kaczyński mi powiedział, kto tu dzisiaj będzie, to no muszę powiedzieć, że rzeczywiście...
A on niby skąd wie, przepraszam bardzo, Jarek.
Panie Szymonie, inwigilacja ruszyła pełną parą.
Także ostrzegam, wiem jeszcze parę innych rzeczy.
Ale ejże, ejże, poczekajcie, w takim razie zaczyna się robić naprawdę gorąco, mnie zaczyna zżerać ciekawość, to kto tutaj będzie,
Tak?
No właśnie, to ja może już uchylę rąbka tajemnicy, bo jak widzę, jest to tajemnica Poliszynela.
powiedz.
Otóż, proszę bardzo, za moment pojawi się ojciec Tadeusz.
O.
Tak, już za chwilę.
Brawo!
Tak.
Brawo. Ale chwilkę.
Brawo, proszę państwa, brawo!
Szymku, ale ja nie wiedziałam, <laughs> że nie wiedziałam, że Drozda jest twoim ojcem, jaki
Jak ja się cieszę.
O.
jazz. Przecież to śmiechu warte.
Nie no, Kaziu, żaden tam Drozda, no my tu sobie gadu gadu, a tymczasem naprawdę.
O, o właśnie, Oleńka ma gadu gadu i zbiera numery od przyjaciół z T V N-u. Może i pana dopisać do listy, panie Szymku.
No proszę bardzo, oczywiście, natomiast bardzo miło, bo chciałem jednak powiedzieć, żebyśmy zrobili naprawdę dobre wrażenie.
O, świetnie.
Proszę się poprawić, jakoś tak ogarnąć, dlatego że żeby ojciec dyrektor, oczywiście od pani Jolanty proszę pożyczyć, jakby brakowało.
Trochę się przeczesać przede wszystkim. Przepraszam, czy ja tutaj mi się nie robi takie coś...
Czy tak będzie?
Nie?
Nie, będzie dobrze.
Raczej nie.
Przepraszam.
Chciałbym, żeby ojciec dyrektor był zadowolony, bo on jest dosyć e, przeczulony.
Oczywiście, to jest najważniejsze.
E, mamy już połączenie z Toruniem. Halo, halo? E, halo, halo, ojciec dyrektorze?
Bardzo gorąco witam wszystkich, których widzę.
Cóż za niespodzianka!
A widzę wszystko.
Cóż za niespodzianka! <laughs> Jak ja się cieszę! Jest, jest, jest!
Oj, Kaziu, Kaziu, Kazieńku, Kaziu, dość, dość, starczy, Kazi, Kaziu, Ka, Kaziu, usiądź, u, Ka, Kaziu, siad!
Oj, ojcze dyrektorze! Już, ale ja nie mogę, ja nie mogę ojca widzieć. No już dobrze, ale Boże! O, przepraszam. Już nie będę.
Bracie Szymonie, siostro Jolanto.
Ale halo, halo, ojcze dyrektorze, jeszcze siostra Kazimiera, ja tu też w tym studio trwam.
O, i siostra Kazimiera, siostra, rodziny się nie wybiera. Oj, siostro, zbłądziłaś.
Tak.
A ja zamiast tanich sztuczek zalecałbym ci zakon z klauzulą milczenia, bo i tak cię nikt za żonę nie weźmie, ty pasztecie.
Dziękuję. Ale naprawdę szczery i, i dobry, jak zwykle.
Ojciec dyrektor w drugim studiu właśnie ma rozmowy niedokończone, równolegle, a to połączenie jest poza tym na żywo. Musimy się naprawdę streszczać. Bardzo proszę.
Tak, Szymonie, zaiste, czas to pieniądz. A już za chwilę, już, już w dole ekranu pojawi się przyjazny wężyk z numerem konta. Nie, nie jest to numer telefonu. Mniej dzwońcie, mniej, a zaoszczędzone w ten sposób pieniądze przekażę na cele.
Oczywiście.
O, to pan, to pan Miszczak robi jeszcze cele?
Ale nie,
A myślałam, że to już dawno zeszło z anteny.
Nie, to...
nie, nie, nie. Ojcu dyrektorowi chodziło raczej o celę klasztorną, taką o niskim stropie, ale wysokim standardzie.
O, o. O, widzi pani, siostro Kazimiero, że Bóg nie wszystkim równo daje. Na ten przykład u nas w mieszkaniu standard bardzo niski. Ogrzewanie podłogowe tylko w łazience i w kuchni, a na kortach tenisowych co?
Apagę! Apagę! Grzech chciwości!
Oczywiście.
A mnie reporterzy T V N-u wytykają, że ja jeżdżę zdezelowanym Mercedesem klasy S. A na czym ja mam jeździć? Na krowie?
O.
Mogę na krowie, ale gdzie ja tę biedną krowę postawię? W Radiu Maryja? Przecież zdechłaby z głodu.
My, proszę ojca, też nie dojadamy. A słyszał ojciec ostatnio o naszym ślubie? My teraz z Olkiem już wszystko po Bożemu.
Oj, roztropniej będzie, jeśli na moment rozłączymy się z ojcem Rydzykiem może właśnie w tym momencie.
Oj, szkoda, aż chciałoby się zaśpiewać. Nie płacz, kiedy odjadę, sercem będę przy tobie. Nie płacz.
Well, brawo, brawo, ale ja z przykrością muszę przyznać, że również, szczególnie gdy jadę samochodem z przyjaciółmi w Bory Tucholskie, często nucę taką e, idiotyczną piosenkę, to idzie jakoś tak... Um, um, Piosenka tygodnia w Radio Maryja, Radio Maryja, la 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 la,
Piosenka tygodnia w Radio Maryja, w Radio Maryja, w Radio Maryja.
Radio Maryja, Radio Maryja, la la la
Piosenka
Dziękuję,
la
tygodnia w Radio Maryja, w Radio Maryja.
ojcze dyrektorze, bardzo dziękuję, przepraszam. Bardzo dziękuję, cisza. No, ojciec dyrektor zniknął, przepraszam bardzo, ale yy, wiem, że moi drodzy, zmęczyło was to wejście bardzo.
No, już.
Może jednak porozmawiamy o polityce, panie premierze, może by się pan wypowiedział na temat paktu stabilizacyjnego.
Luzy.
Bardzo bym prosił, prawda?
Yy, pakt jest świetny, jest tak stabilny, że aż trudno zauważyć, że w ogóle istnieje.
Nie, słuchajcie, ale z tym paktem to jest trochę tak jak ze świnką morską.
Także to tyle.
Ani to świnka, ani morska, a wpierdziela za troje.
Czy to prawda, że rząd opracowuje projekt przedłużania urlopów macierzyńskich? To chyba dobrze, prawda?
Ba, ale nie, to jest, ale to jest cudowne, to one powinny dostać dożywocie macierzyńskie.
By było, że...
Yy, zaraz, zaraz, gdzieś czytałem, yy, chyba w Łazience, yy, że Sojusz będzie zabiegał o roczną ochronę kobiet yy, wracających do pracy po macierzyńskim urlopie.
Mm.
Yy, to dobrze.
Aha, do pracy, czyli, czyli i do kuchni, prawda? I well, w takim razie ochrona, czyli ja e, podejrzewam, że one dostaną kapcie antypoślizgowe, żeby przy odcedzaniu ziemniorów nie wpadły w poślizg.
O, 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 właśnie. Ostatnio sama ugotowałam kilka ziemniaczków na obiad i w czasie odcedzania poślizgnęłam się na czymś bardzo śliskim, co potem okazało się dokumentami mojego małżonka w sprawie jednej z afer.
Mm.
I tak nieszczęśliwie upadłam, że pociągnięciem z główki z ziemniaczków zrobiłam puree.
Niesamowite.
Wy się śmiejecie, no, no.
Ale pani przyczadziła.
Ja?
<laughs>
O, ja słyszę, że się śmiejecie, tak?
Nie, żartowałem.
Raduje was cudza krzywda, zawsze powtarzam, że człowieka krzywdzić nie należy. No, chyba że jest reporterem T V N-u.
O właśnie.
Ci biedni ludzie powtarzają coś, co ja podobno powiedziałem. To kłamstwo, nieprawda, kłamałem, że to mówię.
Miałem zamiar zaprosić tutaj dzisiaj pana Balcerowicza w ogóle.
To demon, to demon, bo kto inny jak nie demon przy takich dochodach nie dałby nawet dychy na radio.
O, a mnie żal pana Balcerowicza. Zaprosiłabym go na wieczornego suchara, ale my teraz z mężem ciągle na walizkach siedzimy. A jak nie na walizkach, to na laurach.
Nie, ja e, przepraszam, ale nie, ja starałam się być grzeczna, ale już e, te brednie, Jolu, które opowiadasz o waszym rzekomym ubóstwie, to, to jest jednak obciach, prawda? W ustach prezydentowej.
O, to pani Kaczyńska już na mnie psioczyła? Och, a ja zostawiłam jej w pałacu mój, moją ulubioną wyciskarkę do czosnku. To boli!
Ale nie, prawdziwy ból, prawdziwie bolesna jest, myślę, pensja twojego męża w Waszyngtonie.
No już niech pani...
Takie marne dwadzieścia pięć tysięcy dolców. To jest istna jałmużna, prawda, ojcze dyrektorze?
Nic o tym nie wiedziałam.
Uhu, z pokorą przyjmę i to.
Ojcze stabilizatorze, prezydent Kaczyński od trzech godzin wisi na linii.
Odciąć, niech się nie męczy. A, no nie, bo jeszcze coś zawali, ale zaraz się wam ponownie objawię. Czuwajcie, czuwajcie, bo licho nie śpi.
Dziękujemy, do widzenia.
No jasne, że nie śpi, bo ogląda ojca telewizję.
Zmienimy temat. Jak oceniacie wizytę prezydenta w Niemczech? Jak ocenić zachowanie homoseksualistów na przykład, e, którzy przerwali prezydentowi wykład w Niemczech?
E... Już mówię, uważam, że sytuacja jest stabilna.
Ale ja bym jednak chciał wiedzieć, jakie jest pana stanowisko, prawda? Pra-
Moje stanowisko, jestem premierem. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. No, to się ubawiliśmy, dobrze. A teraz tak, panie Szymku, pan by chciał, żebym ja powiedział gej, okej. Okay. E, proszę pana, ale ja tak nie powiem, ja nic o tym nie wiem. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to sytuacja jest stabilna.
E, Przepraszam bardzo, tymczasem PiS zapowiada stworzenie wielu różnorakich komisji do zbadania rozlicznych e, afer trzeciej R P. Co państwo na to?
Panie Szymonie, historia nie raz, nie dwa, nie trzy, nie cztery, nie pięć udowodniła, jak pożyteczne dla racji stanu są komisje, że wspomnę Komisję Edukacji Narodowej, e, Wojskową Komisję Uzupełnień, czy Komisję Orlenowską, czy też Komisję Kontroli Gier I zakładów.
Tak, tym bardziej, tym bardziej, że właśnie członkowie PiSu najbardziej nadają się do tej komisji kontroli gier i zakładu.
A wiedzą państwo, że ja też ostatnio puściłam. No co tak państwo patrzą na mnie? No los na lotto.
A,
No ja nuż coś wygram, saunę wykończę. Skorzystałam z opcji, na chybił trafił.
No właśnie znam tę metodę. W ten sposób mianowałem ministrów w moim rządzie. E,
Podobno chce pan zlikwidować y, kilka agencji, prawda? Na przykład Agencję Nieruchomości Rolnych, Agencję Mienia Wojskowego, Wojskową Agencję Mieszkaniową.
e, tak, i agencję towarzyską w pobliżu domu matki i brata pana prezydenta. To straszne.
Tak, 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 to dość kłopotliwe sąsiedztwo.
Przepraszam bardzo, cicho, mam informację, chyba wchodzi.
Piosenka tygodnia w Radiu Maryja.
Tak, wchodzi, poczekaj. No tak, tak, wchodzi. Ojcze, co skłoniło ojca dyrektora do e, wprowadzenia bloków reklamowych w telewizji Trwam?
Oj, bracie Szymonie, no przecież każda porządna telewizja ma reklamy. No to cóż najporządniejsza miałaby nie mieć?
No właśnie.
Oczywiście.
A, jak, a jakie plany na przyszłość, tato, ojcze?
No, przyznaję się, że zamierzam przeprowadzić fuzję telewizji Trwam z odnowioną T V P.
Brawo.
Ojcze stabilizatorze, dzwoni pani Helena z Teksasu. Mówi, że znowu pomyliła numer konta i pieniążki poszły na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No, co mam jej powiedzieć?
Powiedz tej idiotce, istotce, jaki jest nasz numer konta? Nasz numer konta dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści, ile czterdzieści?
A, no dobrze, dobrze.
Gdzie jest ten wężyk? Gdzie jest ten wężyk?
W kieszeni, ojcze, w kieszeni, ojcze.
czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dwa.
Teraz może ja podam mój numer konta.
To może ja podam
siedem dwa siedem
E, proszę
y, numer konta
dwa siedem dwa
państwa, nie
rządowego,
sześć dwa dwa siedem dwa
dawajcie sknerom
gdzie możecie państwo przesyłać
siedem dwa siedem dwa.
zero.
pieniążki.
Numer konta pewnie nie
Sześć.
To się właśnie nazywa, proszę państwa, magia liczb. Ja nie będę podawał swojego numeru konta, tam jest strasznie dużo. Natomiast zaproszę w tym momencie na rypanie.